Czy wiesz o tym, że Polska produkuje zbyt dużo mleka?
Eee, co?
Powiedziałem, że Polska produkuje zbyt dużo mleka. I jeśli tendencja ta się utrzyma, to twój kraj będzie musiał zapłacić karę za nadprodukcję.
A co mnie to obchodzi? Nie jestem rolnikiem.
Państwo nie ma własnych pieniędzy, więc zapłaci tym, co zabrało ci w rozmaitych podatkach.
Zaraz, zaraz. Chcesz powiedzieć mi, że to ja zapłacę z własnej kieszeni za tę nadprodukcję?
Tak, dokładnie.
A kto w ogóle ustala, ile tego mleka możemy wyprodukować?
Centralni planiści z Unii Europejskiej. Tak, jak ich przodkowie z Z S R R lata temu. Ci wybitni fachowcy dokładnie wiedzą, ile litrów mleka jaki kraj powinien wyprodukować.
Ale zaraz. Dlaczego Polska dostała taki mały limit, a inni tak duży? Przecież to zupełnie nie ma sensu. Czy ktoś kiedyś wymyślił większą durnotę?
Tak. Swego czasu genialni planiści ze Związku Radzieckiego wpadli na pomysł, aby wysyłać do kopalń na Syberii produktywnych rolników z Ukrainy i w ten sposób zwiększyć wydobycie surowców potrzebnych im do budowania światowego pokoju.
To co ja mam zrobić z tym mlekiem? Wylać?
Całkiem dobry pomysł. Zmniejszając ilość mleka dostępnego na rynku, z pewnością uda się uniknąć nadwyżki, za którą mielibyście otrzymać karę.
A co jeśli ci planiści coś źle policzyli i zabraknie nam mleka na rynku? Wszyscy pomrzemy jak w tej historii ze Związkiem Radzieckim.
Nie panikuj. W najgorszym wypadku kupicie mleko od sąsiadów, którzy dostali wyższe limity. To pachnie komunistycznym centralnym planowaniem, gdy biurokraci i politycy ustalają ceny, myśląc, że mają rację.